Jak dobrze wiemy, afera paczkowa nadal trwa. Ostatnio wrzuciłem przy okazji materiał o MBTB. Część z was dalej uważa, że to fake, że trafiłem go w darmowej paczce. Część w ogóle odsubskrybowała mój kanał. Ja osobiście nawoływałem was do niekupowania tych paczek, a nie do nieotwierania ich za darmo. Poza tym nie jestem cecekiem, więc do bojkotu ceceków również się też nie zobowiązałem. Zastanówmy się, czy dalej się temu sprzeciwiać, czy nie. Z tego, co aktualnie wiadomo, ten bojkot nie przyniesie tak naprawdę żadnych efektów. Jednak nie oznacza to, że należy się z tego wycofywać, wręcz przeciwnie, dalej trzeba to kontynuować, żeby faktycznie może kiedyś jakieś to efekty przyniosło. Jednak mimo wszystko WG ma swoją politykę aktualną, gdzie po prostu chcą monetyzować cały czas tą grę. Według tego, co mówią pracownicy, nic się nie zmieni pod tym względem, ponieważ potrzebują oni środków, żeby później tę grę jakoś bardziej rozwinąć i ma to być zauważalne w najbliższych aktualizacjach. Czy tak faktycznie będzie, tego nikt nie wie. Podobno teraz z powodu tych paczek dużo graczy odchodzi od WOTA, ale nowe aktualizacje mają ich z powrotem do tej gry przyciągnąć. Czy tak faktycznie będzie, tego nie wiadomo. A osobiście przy okazji poprzednich takich eventów, no tak jak widzieliście, za dużo nowości w tej grze się nie pojawia, więc warto, warto myśleć nad tym, czy faktycznie inwestować w taki produkt. Sami pracownicy WG również mówią, że wiedzieli, że takie efekty ten cały event przyniesie, że będzie burza wokół tych paczek, ale mimo wszystko rozważyli wszystkie za, wszystkie przeciw, no i zdecydowali się na wprowadzenie tego, ponieważ faktycznie złote monety są im potrzebne, a osobiście cały czas powątpiewam, czy jakieś nowości to do naszej gry przyniesie, ale oczywiście zobaczymy. Na koniec jeszcze bardzo ważna sprawa, jeżeli chodzi o bojkot CC-ków, no tego akurat WG się nie spodziewało, jednak mimo wszystko CC-kom nic za to nie będzie tak naprawdę, bo faktycznie dużo też osób zastanawiało się, czy teraz na przykład ci CC-kowie będą wywaleni za to, co mówią, za to, że nie robią materiałów o tych skrzynkach, o czołgach z tych skrzynek. Wbrew wszelkim podzielonym opiniom, nic im za to nie będzie, WG nie chce z nimi prowadzić wojny, co też w sumie widzimy, jak się przełoży na ich dalszą współpracę. Trzeba oczywiście powiedzieć o tym, że ta grupa community kontrybutorów nie dostaje dodatkowego wynagrodzenia za reklamowanie tych nowych eventów, nowych skrzynek, więc pod tym względem dla nich nie robi to różnicy. No ale za samo nagrywanie filmów zarabiają oni kasę chociażby z YouTube'a. No i tym bojkotem sami sobie to odbierają, jednak tak jak wiemy, event się skończy, filmy o nowych czołgach się pojawią i tak naprawdę pod tym względem nic się nie zmieni. Ja chętnie podyskutuję z wami w komentarzach, także serdecznie do tego zapraszam, a jeżeli nie widzieliście jeszcze materiału o MBTB, zachęcam do kliknięcia tutaj.